Dzięki.
Witam serdecznie. Tutaj nowa rundeczka z zawodnikami. Teraz kwestia jest taka. Możemy sobie zgasić ogólnie światło. Zrobić tutaj tą temperaturkę. No, dobra. Zostawmy tego zielonego na razie. Kurczę, światło się zapaliły. Zamknijmy electricali. Ogólnie już trochę dzisiaj gramy, a to chyba mój pierwszy, znaczy pierwszy impostor taki nagrywany. Jest Wiktor. Jest okej, że go strzeliliśmy.
Dobra, Mati, powiedz mi, co widziałeś na tych kamerach?
Widziałem trzy osoby i ciało.
No.
Chyba to było ciało fioletowego.
Znaczy pewnie tak, bo tylko on nie żyje.
Tak, było to fioletowego, ale Mati, stoisz całą rundę na kamerach. Kamera jest idealnie przy ciele, a ty mi chcesz powiedzieć, że nie widziałeś zabójcy.
No bo akurat włączyłem kamery.
Ja jeszcze chcę powiedzieć, że byłem na Vitalsach i ciało zginęło jakieś 9 sekund temu.
Byłem na jednej.
To Mati wtedy siedzieć na kamerach.
Tak, ale ja siedziałem na jednej, bo obserwowałem Dedę, bo coś podejrzewałem u niego.
Okej, dobrze. Jest dobrze, nie ma problemu. Przyciszmy trochę Sugara.
Ja nie widziałem, jak naprawić rakietę.
Dobra, ale jedna rzecz tylko, Mati. Kurwa, rób taskę, nie patrz się w kamery jak down.
Właśnie mam pytanko do Matiego co do tasków, do Fugariego.
No.
A pan to taska na spawnie nie miał?
Znowu?
Znowu?
Ja nie czaję tej mapy.
Mati prawdopodobnie, ale ma świecić się na żółto task, chłopie. No wszędzie ci się świecą na żółto taski.
Chłop zraszował od razu dół, a kluczyk był do zrobienia, więc jakby suspekt.
No ale w wcześniejszej rundzie też tak powiedziałem i chuj nie był.
No dobra, no to nie wiem, może Mati jest upośledzony po prostu, nie ma też od razu co
Dlatego mówię, że
No to Mati może jest
osądzać.
Nie, ja po prostu tej mapy nie obczajam.
upośledzony i tego nie widzi, dobra.
Ja gram tylko na skelcie, gram.
Ale ty nie wiesz, że jest tak.
Mapę.
Ale Mati, na każdej mapie jest tab i jest mapa. Kurwa.
To, co jest najlepsze, widzowie, to jest to, że Mati nie ogarnia i on
A, dobra, to dzięki za info.
Jakby
nic nie widział na kamerach.
Czarny sas.
Czemu?
Tak o.
Czemu?
Cały
Czemu czarny? Nie, czarny mi się wydaje, że to nie był, bo czarny był obok mnie, obok Kini Impo i obok Matiego byliśmy cały czas w górnym byliśmy cały czas obok kamer.
No to ja na razie proponuję skipnąć.
Ej, dalej nie wiem, gdzie jest kill ogólnie.
Red
Kill jest obok kamery, kill jest obok kamery tam, gdzie jest wyrzut
Gdzie jest
Patrzą Mati od początku rundy.
śmieci.
Czekajcie, dajcie powiedzieć kill.
Tam, gdzie jest wyrzucanie śmieci. No, tam gdzie jest wyrzucanie śmieci.
Gdzie jest
Tam gdzie jest wyrzucanie śmieci, na dole, przy O2.
A jeszcze pytanie.
Dede? Gdzie skończyłeś?
Ja szedłem zrobić takie... jakby ci to powiedzieć.
Mati go widział na kamerce ponoć.
To jest takie srebrne coś i ma dookoła siebie jakieś takie niebieskie. I miałem przeprowadzić przez to przez jakiś labirynt. Na początku robiłem rakietę, której nie wiedziałem jak naprawić.
A gdzie to jest?
No to jest nie wiem, jak ci to powiedzieć. Wychodzisz tam, gdzie masz rakietę, wychodzisz tymi głównymi drzwiami, jest kamera nad tobą, idziesz tak w dół, w prawo, obok takiej dużej skały i tam jest went nawet, tam jest obok tego.
Dobra.
Dede, wiesz, co jest śmieszne? Że ja stałem na wejściu i kamera widziała, że ty nie wychodziłeś. Poszłeś na prawo.
Co ty gadasz?
Kini skipi.
I tego dalej.
Mati, patrzałeś, wychodziłem.
Dede, Sugar i Sas.
To super.
Dlaczego mnie podejrzewasz, jak ja byłem ciągle na kamerach?
Nie, Mati to nie mógł być, bo cały czas kamerach.
No i Maciek głosuje na Sugara i możemy na niego trochę
Ja nie rozumiem, czemu ja Kto mówi, że jestem sas?
Dlaczego jesteś Sas?
Dobra, już cisza, już runda się zaczyna.
Cicho, cicho, no właśnie.
Okej, Verkus teraz budował sobie alibi. Mnie nikt nie podejrzewa, więc na razie mogę też fragować. No, jakby
Ja żyję.
nie ma z tym problemu.
Ja nie żyję.
Okej. Verkus sobie zrobił temperaturkę, trochę za szybko ją zrobiłeś, Verkus. W tym jest największy problem. Powiedzmy, że tutaj sobie robimy teleskop. Coś tam, Deda może być naszym tym, może być tutaj naszym alibi. Hej. Możemy sobie wejść. No chodź, no nie zamierzam cię zabijać. Tranquilo. Okej. Zgaśmy sobie światło. Doda na razie myślę, że może mi ufać. Okej.
Ej, powiedz mi ktoś, jak tą kartę się robi. Mam próbuję robić, a
Przesunąć.
Przeciągasz.
A ja mam drugie pytanie do Matiego, do Sugariego. A pan Swipe Carda to przypadkiem nie miał?
Nie.
To czemu go nie? <laughs> No to jesteś impostorem.
Żadnego, ale Mati, powiedz mi jedną rzecz, nie? Gdzie ty zniknąłeś?
No ja byłem teraz przy spawnie, bo robiłem taska z tą rakietą, czy jak to
Ja będę
Jak byłeś teraz?
ma.
Mam jedno pytanie, mam jedno pytanie.
Poczekaj, Dede. Byłem na admin panelu. Byłem na admin panelu, gdzie na admin panelu zauważyłem Matiego, bo przez drzwi widać, że wchodzi do specimena. Mati nie wyszedł do specimena, szedł dalej, w specimenie nie pojawiła się żadna osoba. Czy ktoś minął Matiego w specimenie?
Nie.
My z Verity tak
My minęliśmy Sugar. A, rzeczywiście, wychodził górnym tym, górnym
Tak,
Ale wiecie co?
spryskiwaczem.
Jeszcze wiecie co?
Rakietkę, bo ciągle tam minąłem.
Sugar nie miał ani kluczyka, ani swipe carda.
No to jest akurat dziwne. No. Znaczy kwestia jest taka, że ja mogę w tej rundzie potwierdzić, kto ze mną wchodził do specimena.
Ja wchodziłem i Seba tam później dołączył.
Dede i potem był Seba, Seba wchodził od admina, nie wydaje mi się. A gdzie jest frag jeszcze raz?
No właśnie chodzi o to, że Verkus jeszcze nic nie mówi, a on zreportował.
Ej, ktoś mi pomoże z tą kartą, bo ja
A,
Właśnie ja nie wiem.
Oski, cicho!
Oski, daj mu powiedzieć, mam mikrofon.
Gada.
Ja widziałem, jak Heniek wbiegał do Electricala, znaczy do tego korytarza, i jak wychodziłem z kamer, mi się wyświetliło report. I nie wiem, gdzie było ciało.
Ja mam pytanie. Jak mogę wejść do Wenta jak Heniek?
No, źle to rozegrał.
A ja chcę przejąć na chwilę.
Musisz kliknąć tam takim prawym.
Wracając, Verkus, więc to wyglądało tak. Podbiegam do ciebie, bo chciałem zobaczyć, czy ktoś stoi na kamerkach i widzę, jak ktoś wentuje i wyświetla mi się report.
To ja mam tak, bo mam trochę podejrzenia do Henka, ponieważ przez chwilę mnie gonił, a później zrezygnował.
Chłopaki,
Wychodziłem ze specimena i szedłem akurat tam na górze.
Ode mnie pojawia się jedno pytanie. Czy macie jakieś mocniejsze podejrzenia, żeby albo wyrzucić Sugara, albo Verkusa ze statku?
Ja nie wyrzucam nikogo, ja
Bo jeżeli
Ja bym Sugara wywalił, bo chłop były kluczyki, zraszował dół, nie robił
nie wyrzucam nikogo.
Dobra, no może Sugar nie ogarnia, ale na razie ja bym skipnął.
kluczyków. Ale nie, bo patrz, ja go spytałem, czy nie miał karty i on mi powiedział, że karty nie miał, więc jakby sam się przyznał do bycia impostorem.
Mati mówił, Mati mówił teraz, że na spawna zrobić taska.
To niech go zrobi.
Ale mówił o rakiecie.
To niech go zrobi, tak.
Skip.
Dobra, jestem
Tutaj Hop nawet nie powiedział, gdzie było ciało.
Heniek,
Ej, możecie mi to wytłumaczyć tą kartę? Robię ją całą tą rundę i nic z nimi nie wychodzi. Mam
Zamiast zapieprzać myszką albo jechać powoli, to przejedź normalnie i ci wyjdzie. No Jezus Maria, jaka jest kurna.
Normalnie przejedź po prostu.
Jakbyś robił sobie, nie wiem, pornolo odpalał na Google.
Próbuję.
O, pokczamp.
Walił konia.
No i wywaliłem. Dzisiaj.
Oski lat 13. Okej.
Jest ciemno.
A, co ja robię? What am I doing? Okej, ja naprawię to światło, ja naprawię to światło. Nie ten. Tu było naprawione. Dobra, nie idźmy na kamery, mamy kill cooldown. Otwórzmy sobie drzwi, spokojnie sobie zbiegniemy. Problem jest w tym, że nikogo tutaj nie ma, jest tylko Heniek.
Okej. Pobiegnę sobie może w kierunku góry bardziej, coś pod Witalsy, coś takiego. Się w tym kierunku.
Boże, ale wy macie timing.
Czemu?
Ciało Henka w tym, przy O2.
Przy O2.
Ja robiłem taska przy kotwicy.
Szczerze? Nie mam pojęcia, kto to mógł być. Ja byłem z Henkiem jeszcze w Weaponsach.
Ja miałem chyba żółtego teraz w dekontaminacji.
Tak było, potwierdzam. I mijałem Trankino. Trankino, gdzie się mijaliśmy?
Nie wiem, szczerze.
Nie wiesz, gdzie teraz jest?
Nie, teraz nie, w sensie teraz jestem przy teleskopie, ale nie wiem, gdzie się mijaliśmy.
No właśnie przy teleskopie.
A, no to dobra. No to nie zwróciłem uwagi.
Trantino i Eskimpo wiem, że byli na spawnie i nie wiem, co oni tam robili.
My robiliśmy
Czekaj, kto mówił, że widział Sebę?
My na respie, czy ja na respie powiedziałem Matiemu, Mati, idę zobaczyć, czy robisz kluczyk. I Mati nie przyszedł do tego kluczyka.
Dobra, tak.
No to ja bym kliknął tego Matiego.
Czekajcie, czekajcie. Verity, ja, Seba czyści. Kto jeszcze?
Ale czemu ja czysty?
Ja jestem czysty.
Ja teoretycznie czysty nie jestem.
Dede mówi Verity, ja Seba czyści. PogChamp.
No to jesteś brudny.
O.
No bo jestem brązowy, no życie.
Chłop upieprzony.
Gdzie było ciało? Gdzie było ciało?
Ciało było, no mówiłem, przy O2. Tam masz przecież w tym sypie, nie?
Dobra, a Verity, gdzie skończyłeś?
Tam śmieci zrzucasz.
Gdzie skończyłem? Skończyłem przy adminie na Vitalsach.
Okej, Oski.
Ja teraz chodziłem do elektryka, weszłem na kamerę i widziałem Verity, jak wchodzi do admina.
Okej, Sugary.
Robiłem taska przy kotwicy.
Nie powiedział z której strony. Dzięki ci za darmową dywersję, brachu.
Tam na dole? W O2?
Chociaż nie, pobiegłem od prawej chyba, tak?
Nie, to musisz...
Tam w O2 na dole?
Nie, to musisz, co nie taka kotwica jakby musisz przekręcić, aby woda po prostu poleciała do góry.
Aha. No to widziałeś ciało?
A gdzie ona jest?
Na dole.
To jest kurwa kołowrotek cymbale.
Ale gdzie na dole ta kotwica?
Kotwica.
Tam było ciało obok też. To jest obok O2, obok tego, tego,
Kotwica.
No to tutaj Sas, Trankino.
tego.
Ty, dobra, Verkus wiem, Dede też mniej więcej wiem. Dede Sugary.
Ja jestem pasem, czemu?
Ja przecież skusiłem ciało.
Nie, ty nie, Trankino nie. Dede Sugary w tym momencie Sas.
Nie, nie, nie. Oski wszedł do elektryka. Imo mógł zabić i pójść tam właśnie do góry.
Ale po co miałby...
Mati kupi chyba, albo nie wiem, żeby <laughs> zabić i powiedzieć jeszcze, że był przy kotwicach.
Ale nie, to znaczy jesteś...
Oski nie wiem, szczerze. Ja Oski mogę powiedzieć,
Nie wiem, musimy wygłosować kogoś.
Sugary, Dede, Sas.
Tak.
ja z Werkusem.
Nie, teraz nie, na siedmiu się nigdy nie głosuje.
No nie, nie, to się nie głosuje, bo bez sensu. Ale powiedz jedną rzecz tylko chcę zapytać. Kto był u mnie prędzej przy kluczyku? Oski czy ty, Werkus?
Ja byłem pierwszy.
To Werkus był szybciej i Oski do nas dobiegł od dołu, więc teoretycznie mógł tam zabić i do nas dobiec.
Nie od dołu, od prawej strony.
No ty żółty takimi oskarżeniami też.
Od lewo.
Dobra, bo raczej do niczego nie dojdziemy.
Miś...
Na razie skipnijmy.
Nie, skipujmy, skipujmy, skipujmy.
Dobra, skipnijmy.
Tak, Sugary i Dede, jesteście
Ale coś mi się wydaje. Dobra, powiem tego, jak będzie kolejna.
To żółty.
Możesz mnie zabić.
Okej, kochani, jest dobra sytuacja. Sytuacja wręcz bardzo dobra. Zostało nas 7, chociaż fragi lecą strasznie wolno. Nie wiem właściwie dlaczego. Cóż się... <laughs> Chłopie, co się schowałeś za rurką, rzeczywiście. Można tu robić takie coś. Okej, biegnijmy. Mhm. Okej. Czy on robi jakieś fragi? Proszę, żeby on robił fragi. Kini wywaliło. Mamy tylko 2 fragi do zrobienia. Chyba że zginął po prostu. O nie, jakiś natrętny kamerzysta.
Ciało?
Właśnie chciałem właśnie... Dobra, gdzie jest ciało?
Ciało, tak bym powiedział, przy elektryku po prawej, na zewnątrz.
Widziałem, jak wychodził. Widziałem, jak Mati wychodził, ale nie wiem, czy zabił, czy nie.
Dobra.
Dobra, żółty odpada.
Kto był gdzie w tej rundzie?
No znaczy żółty ogólnie nie żyje, w tym jest jakby problem, Sugar, wiesz?
Kto był gdzie w tej rundzie?
Musimy wywalić kogoś, nie?
Żółty wyszedł.
Ja w security byłem,
Wyrzuciło mnie.
Byłeś impostorem żółty, czy nie?
wyszedłem z security na zewnątrz i było ciało.
Ej, żółty, byłeś impostorem, czy nie?
Ale no niech nie mówi, bo to bez sensu tam.
Byłem, byłem.
Okej, czyli był, czyli jeszcze, nie wiem.
To ja bym to skipnął.
No jak ja bym obstawił tego, czarnego.
Był czy nie był?
A to bez sensu, no bo teraz
Czemu nie?
Nie, ja nie obstawiał.
wywalając, wiesz, Sugar też był dosyć podejrzany, mamy tak naprawdę 50 na 50.
Ja mnie obstawiał. Tak, Mati, to może być self-report z tego względu, że ja z Oskim wybiegałem z Medbaya, ja poszedłem w dół, on poszedł w lewo.
Wiecie co, panowie, skipnijmy to i tyle. Skoro i tak jest jeden impostor, to no po prostu albo wygramy na
Ja bym
Może to jest...
taski, bo jest ich dosyć małe.
Ja was strollowałem, nie byłem impostorem.
A.
To jest GG.
Nie no, co debil.
Powiedział, że nie jest.
Jak nie byłeś impostorem? Przecież powiedziałeś, że jesteś.
GG.
Ale myślałem, że nie wierzycie w to.
Ty jesteś głupi, dzieciaku.
Jak zostanie jakieś 10 sekund, to muszę włączyć seismic.
Śmiesznie jesteś.
Kuźwa mać.
Nie no już S.
Okej. Skończmy to. Hej.
Ja mam pytanie do
GG.
Boże.
Kinimoda. Czemu ty oczyszczałeś Verity'ego, jak nawet się go nie
Kochani, dziękuję wam za oglądanie. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was na kolejne odcinki z Among Us. Trzymajcie się. Na razie, do usłyszenia. Pa, pa.